Siemanko! Z tej strony Tobias! No i tym razem będę sobie grał w dzwonić i uciekać. Czyli zaczynajmy u jakiegoś numeru. Jaki by wybrać? Jak jakiś wiem, to widzę was zaraz. Okej, mam jeden. 65. Widziałem jednego chłopczyka z tego. Czekaj, poczekam, aż pani sobie pójdzie. Albo na pojedzie. Uciekać! Nie ma nikogo? Chyba już nie ma. Pójdę inną drogą, żeby nie... Okej, obeszłem już, tylko cały czas jeszcze nie wiem, co u kogo zrobić. Chyba już wiem. Zadzwonię. <laughs> Ten będzie specjalny. No i teraz będę... Ja wiem, gdzie to jest. Czyli poczekam, aż listonosz sobie pójdzie. Co on tak powoli? Szybko, szybko, szybko. Idzie do mnie. Idzie do mnie. Idzie, idzie. Nie idzie. Teraz umiem łatwo dzwonić. Uciekłem. Nie trzeba robić u bloków, bo tam dużo razy będą szukać.
Gdzie teraz? Gdzie? 43. Bo oni uważam, że tak. Ja już szpiegowałem. Szpiegowałem, no. I wiesz co? Zaszpiegowałem i z moim kolegą Danilo. On mieszka tu. No i potem go znaleźliśmy. Tylko ja chciałam też u niego dzwonić, tylko go nie było. I ja chyba wiem, że uciekli. No i tu mieszka mój kolega Danilo. Dostałem chyba coś wysłane. 31, 33, 35, 37, 39, 41 i 43. Albo nie, zrobię jeden dalej. Okej, wysłał mi coś i ja uciekam. Okej, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za patrzenie. Subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. No i pa.